W Crafterze, nieważne czy spalinowym, czy elektrycznym, najważniejsza jest paka. Tu mamy furgon z krótkim rozstawem osi i średnią wysokością dachu. Jak widzicie, wystarczająco, żeby kurier mojego wzrostu w zupełności się tu zmieścił i mógł układać swoje paczki. Zapraszam na test. Po uruchomieniu e-Craftera w środku mamy ciszę. Ruszamy. E-Crafter to krótki furgon z lekko podwyższonym dachem. Okej, manewrowanie nim nie jest jakoś szczególnie trudne, ale nie jest to zwykła osobówka i należy o tym pamiętać. Całe szczęście, podczas jazdy Crafterem możemy liczyć na wsparcie wielu systemów asystujących, które komuś, kto ma po raz pierwszy do czynienia z tak dużym autem, na pewno będą bardzo pomocne. Crafter sprawnie przyspiesza do prędkości miejskich i czuć, że tutaj nawet gdybyśmy na pace mieli ładunek, dynamika będzie przyzwoita. Gorszą sprawą jest zasięg. W tej chwili mam trzydzieści kilometrów i trzeba naprawdę oszczędzać. Kokpit Craftera to czytelna konstrukcja i łatwo się tutaj odnaleźć. Nawet komuś, kto pierwszy raz ma do czynienia z autem z grupy Volkswagena. Nieważne, osobowym czy użytkowym. Tutaj odnajdzie się bez problemu. Miejsce pracy kierowcy jest wygodne i bardzo komfortowe. Na tym ekranie widzimy przepływ energii pomiędzy zespołem napędowym a akumulatorami Craftera.
Crafter, gdy tego od niego oczekujemy, wykazuje się całkiem przyzwoitą dynamiką. Oczywiście widać, że jest to auto zaprojektowane wyraźnie do warunków miejskich, ponieważ prędkości właśnie takie w okolicach stu to może nie to, że dla niego wysiłek, ale nie lubi. Zdecydowanie lepiej Crafter czuje się przy prędkościach z zakresu siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów i ruchu miejskim. W takich warunkach Crafter potrafi wykazać się swoją oszczędnością i siłą rekuperacji. Wygodna pozycja za kierownicą i duże lusterka to jest to, co docenią osoby, które spędzają dużo czasu za kierownicą Craftera w warunkach aglomeracji miejskiej. To, że układ napędowy Craftera nastawiony jest mocno na oszczędzanie energii i rekuperację, widać chociażby w takich sytuacjach jak ta. Jedziemy z góry i generalnie auto mocno zwalnia, całkiem wyraźnie. Widać, że robi wszystko, by oszczędzać energię. Elektryczny Crafter jeździ jak tramwaj, cicho i bezszelestnie. Do tego całkiem pewnie, jakby jechał po szynach.